Siema, tutaj ABS, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś kolejne luźne strzelanie. Ostatnie luźne strzelanie wam się dość spodobało. Dziś po raz kolejny mamy trochę luźnej pirotechniki. Trochę petardek od jakichś Mephisto, Mana, Bengów, przez jakieś pirobajery typu piszczki, żabki, Black Widow, do takich petardek jak szarki, trójeczki, piąteczki. Piąteczka będzie na koniec z małym dodatkiem. Jeśli chcecie zobaczyć, o co mi tam chodzi, no to zapraszam do obejrzenia do końca. I co? Zaczynamy. Nie będę wam jakoś wybitnie przedłużał. Jeśli film się spodoba, no to wiadomo, zostawcie łapę, komentarz. Jeśli jesteście nowi na kanale, no to także zapraszam do subskrypcji. Filmy wlatują 7 razy w tygodniu, więc myślę, że jest co oglądać. Codzienny materiał o 18. Więc no co, cóż, lecimy. Zaczynamy od pierwszej petardki. Zaproszę Was tylko jeszcze do sklepu Fajerwerki Shop. Tam z kodem PyroGang macie 15% zniżki na zakupy na wszystkie kategorie oprócz emitery dźwięku i race pistoletowe, więc wszystkie petardy, wyrzutnie, rakiety możecie zgarnąć z 15% zniżką. Zaczynamy. Chasing Tracker, chyba tak to się nazywa. Taka, no tak słabiutko zaczniemy. Słabiutko, choć ciągle nie najsłabiej. Fajne konfetti powstało. Luźna żaba. Ląd się ładnie pali. Zobaczymy, jak poskacze. No, tak średnio poskakała. <laughs> Dobra, lecimy Black Widow od Triplexa. Test także jest na kanale. Spoko petardki takie do zabawy. Z fajną flarką. Dobra, lecimy od razu z drugą. Dostałem gipsem po łapach. Dobra. Teraz co tu weźmiemy? Co tu weźmiemy? Może wystrzelamy to, co mamy słabego. <laughs> Czyli bęk. Od stary. Wiemy, że wybitna petarda. Ej! Ta była chyba podkręcona. One tak nie wybuchały mi na teście. <laughs> A na teście odpaliłem kilka sztuk. Coś poszło nie tak. W sensie poszło dobrze. <laughs> Ale aż za dobrze jak na te petardy. Tutaj szukam jeszcze jakichś fajnych pikolaczków, żeby zrobić jakieś małe słoneczko. Może Pika Pirat. One są na drachę.
Proszę bardzo. A jolo. Zrobimy bez układania. Choć w sumie jest to za dużo jolo chyba. Dobra, <laughs> robię cięcie, ułożę i widzimy się za chwilę. Jesteśmy z powrotem. Jak zwykle żaby się dymią, więc uważajcie na nie, bo się żarzą. Ja ją zadepczę. Wiem, mam piękne, białe, uwalone buty, ale jednak taki teren, no. <laughs> No to co, lecimy. Wiem, że pięknie ułożyłem, ale się odpalą wszystkie raczej. A nie chce mi się tak <laughs> dokładnie układać. Jestem zbyt leniwy. Co? Ha. Bycie leniem nie popłaca, pamiętajcie. Oczywiście. Tu połowa jest niewypałów. Dobra, ułożę ładnie. O nie, słyszę pociąg w oddali. Ułożymy te petardki ładnie, żeby nie było. Zrobię karabinek, który nie działa. Dużo petardek się wypaliło, ale mamy dużo z draseczką, więc jeszcze ułożymy co nieco. Proszę, tu mamy jeszcze dwie sztuki. I już chyba by było na tyle. Tak, chyba na tyle. Jedzie ten pociąg czy nie jedzie? Dobra, najwyżej zrobimy później cięcie. Dobra, lecimy. Teraz jest ułożone ładnie. Nie powinno nam nic przeszkodzić. Dobra, wyszedł fajnie karabinek. Lecimy dalej. Teraz pobawiłbym się trochę piskiem. Mam 2, 3, 6 sztuk żuków piszczących. Także będę nimi spamił. Dobra, lecimy. Nie mają jakiegoś najlepszego pisku. To było od Jorge z zestawu Mistrzowie Ognia. Aj. Będę miał dużo sprzątania. Ale no cóż. <laughs> Chciało się postrzelać pirobajerami, to się ma. Lecimy dalej z petardkami. Teraz polecimy PP1. Dobre petardy, zaskoczyły w teście, tym bardziej jak na takie małe petardki.
Walą konkretnie. Jakby ktoś nie zauważył, te ostatnie dwie to były Black Widow od Triplexa. Było poznać po czerwonej flarze. Dalej mamy, aha, palnik gorący. <laughs> Mephistomana, półgramowa petardka od Jorge, ale naprawdę świetna, tylko ląd szybciutki. Przygłuszyło mnie, a stałem ładne z 5 metrów od niej. Spoko petarda, tym bardziej, że pół grama, a wali, wali konkretnie. Dalej mamy dwie sztuki Plutona od Triplexa. Test był albo będzie na kanale. Nie wiem, wiem na pewno, że jest nagrany. Dobra, lecimy. Pluton. Straciliście nieco ostrość. Dobra, wróciła? Chyba tak. Pluton po raz kolejny. Spoko walą, jak na takie petardki. Co tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze raz PP1 oraz Hammerka. Hammerek też bardzo fajna petarda. A może zacznijmy od Hammera, bo PP1 już słyszeliście. A po tych dwóch, które wymieniłem, zostaną już tylko szarki. Uuu, piękny huk. Nieco mnie przygłuszyło, nie powiem, że nie. Lecimy jeszcze. PP1. Hammer zaskoczył. Pamiętałem, że były mocne, ale nie aż tak. Ale no PPI, PP1 tak samo robi robotę. Dobra, teraz mamy petardkę Funke PS3 Shark 4 gramy P1 kategoria emiter dźwięku. Wiadomo, ładna niebieska flara. Odrzuciłem daleko, bo wiadomo czemu. Ale potężne echo się niesie. I teraz w sumie została nam ostatnia petardka. Shark, piąteczka, PS5, funke, 7 gram neck. I czemu mówiłem, że coś specjalnego zostawiłem na koniec? Dlatego, że mamy Taką małą resztkę mąki. Małą. No jest tutaj pewnie ze 100 gram. Po prostu nagrywałem kiedyś odcinek z mąką. Nieco nie wyszedł, więc nie pojawił się na kanale, ale miałem go w torbie. Więc no. Dobra. To nie lokowanie. Nie. Odpala. O. No, dobra. Uciekamy. Niestety nie podpaliło. Ale była ładna chmura. O! Jeszcze więcej sprzątania. <laughs> No cóż. To ja się będę żegnał i będę zaczynał sprzątać. <laughs> Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, wiecie co zrobić. Chętnie przyjmę lajka oraz komentarz. Przyjmę także subskrypcję, jeśli jesteście nowi, a chcecie zostać dłużej na kanale. I to by było na tyle na dziś. I widzimy się w kolejnych materiałach. Siema.